Także yy, jedziemy dalej z tym skuterem. I, no i także a, ja tu rozkręciłem wariator, popatrzałem, popatrzałem. Także średnica tej tulei jest taka sama, a nie średnica, no średnica, średnica mi chodzi o też o długość. Także tu jest jakiś chiński wariator, zamiennik kupiony, no można powiedzieć, że jest identyczny. Wziąłem i kupili, ale inne są, inna waga rolek. Te stare rolki, no są tutaj już, widać, że jest zjechane. I no ja to zrobiłem, gościu wczoraj przyjechał, ale za daleko się nie najechał. Także tyle z paska zostało z tego nowego, co on niby kupował. I, czyli tak, prawdopodobnie i, no jeszcze tutaj akurat nie będzie widać. No tutaj też jest już taki próg lekki, trochę wyślizgany, więc yy, może, może za, za, zastosuję ten drugi pierdolnik, ale <clears throat> wariator, ale nie o to chodzi. Także prawdopodobnie przyczyniło się tutaj do, do rozwalania paska z tego, co ja ostatnio jeszcze tam kilka filmów jeszcze oglądałem. Tu jest taki duży luz, jak widzicie. A tutaj takiego luzu nie może być na, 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 na tym, na tym dzwonie tutaj napędowym tylniego koła. Bo z tego, co gość od motoserwisu tam mówił, to się przyczynia później do, do tego, że się pasek rwie. No a tutaj jeszcze zauważyłem, gdzie ten stary, stary wariator był. Pasek, pasek się tutaj do końca nie, nie otwierał, także też nie wiem czemu, co, dlaczego, ale to będzie trzeba zobaczyć. No muszę kupić tak, nowy pasek. Nowy pasek będzie trzeba kupić, no i będzie trzeba kupić, nie wiem jak tutaj, to jeszcze muszę to rozkręcić, zobaczyć jakie tu są, co jest powycierane dokładnie i co tu, co tu się przyczynia właśnie do tego luzu takiego.
No i wtedy zobaczymy. Także po prostu niewiedza. Jeśli ktoś nie wie, czemu się paski rwą, no to już będzie teraz wiedział. Także tutaj to musi być praktycznie bez luzu. No i jeszcze jedną ważną rzeczą, że tutaj pasek musi prawie równo się z tymi, z tym rowkiem tutaj zazębiać i tak dalej. No dobra, no ja na tą chwilę nic nie zrobię, no nie uruchomię tego, nie posprawdzam. Bo pasek trzeba kupić z rolkami. Rolki powinny być, yy, można powiedzieć, że jeśli mamy lekki ten, ten wybierak z tymi rolkami jest lekki, wtedy można zastosować średniej, średniej ciężkości rolki albo ciężkie rolki. A jeśli dzwon jest lekki, yy, ciężki dzwon, no to stosujemy yy, wtedy lekkie chyba rolki. A to wszystko zależy też, yy, czy chcemy uzyskać większy moment obrotowy, yy, większy moment obrotowy, żeby wyciągnąć z silnika wie, wie, więcej prędkości, czy, czy na odwrót więcej mocy, czy, czy średnie rolki zastosować, żeby mieć uśrednione te wartości. No dobra, ja sobie to trochę, tutaj trochę to poskładam, rozkręcę jeszcze tam to zobaczę. No i, i będzie to na razie na tyle. Także części pewnie do, przyjdą dopiero gdzieś po niedzieli. Ja będę musiał to pozamawiać. No i by było na razie na tyle. No skuter tu ogólnie tam część elektryki nie działa. Kopka tutaj ten starter też, no wam mówiłem, że tu ledwo dyszy. No dobra, na tą chwilę to tyle. Także wiadomo, czego tutaj przyczyna jest. No i nic na razie więcej nie zrobię, także trzymajcie się, uciekam. No i jakiś kolejny film będzie, to, to wrzucę. Dobra, na razie, trzymajcie się.